Kupowałem dzisiaj w Biedronce 20 reklamówek. Położyłem reklamówki na taśmie, aby dojechały do kasjerki. Typiara rzuciła spojrzeniem na reklamówki. Potem na mnie. Potem znów na reklamówki.
Ile?
20! Odpowiedziałem bez chwili namysłu, aby dać do zrozumienia, że można mi zaufać. Poza tym byłem dobrze ubrany. Konwersy za 200 polskich złotych. Czapka marki nieznanej, ale fajna. Złoty naszyjnik z komunii. Niebieskie spodnie po tacie. No i elegancka kurtka po kuzynie. Mój elegancki ubiór i pewność siebie mówi, że jestem porządnym gościem. I na pewno nie chcę oszukać sklepu na reklamówki.
No to policzymy. 1, 2,
W jej ustach brzmiało to jak: sprawdzimy, czy nie oszukujesz. No dobra, niech sprawdza. Przecież na pewno się nie pomyliłem. Liczyłem te reklamówki i wyszło 20.
7, 8,
Kasjerka patrzy na mnie tym swoim wzrokiem. Tak jakby chciała, żebym się pomylił. Tak jakby życzyła mi źle. Na moim czole pojawiła się gęsta rosa potu. Poczułem chwilowe zwątpienie i pewność, że na 100% jest 20 sztuk.
3 na 4 na
To napięcie mnie zabija. Zagryzam wargi od wewnątrz. A co jeśli się skleiły? Nie patrzę już na kasjerkę. Czuję jej wzrok. Niech skończy się już te całe liczenie. Chcę iść do domu.
20 i 21.
Kurde, czyli się skleiły.
Oszust.
Ludzie w kolejce zaczęli szeptać do siebie i pokazywać mnie palcami.
Ochrona.
Tłumaczę tej głupiej babie, że się skleiły i że nie chcę tej ostatniej reklamówki. Daję jej wyliczone pieniądze na 20 reklamówek. Zakładam jedną na łeb, żeby mnie nikt nie widział. I wybiegam ze sklepu. Nigdy więcej do Biedronki. Dzięki za wsparcie.